Cześć! Po krótkiej przerwie postanowiłam do Was wrócić super filmem i mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo mi już się podoba na wstępie. Dawno nie nagrywałam dwadzieścia cztery godziny challenge i postanowiłam w końcu to zrobić, a przy okazji to co coś robię, ponieważ połączyłam nasze dwie ulubione rzeczy, czyli telefon oraz jedzenie, którego akurat tutaj nie mam, i stworzyłam emoji food, czyli będę przez dwadzieścia cztery godziny jeść jedzenie, które wygląda tak samo jak mamy w naszych telefonach, czyli emoji. Więc teraz Wam pokażę wszystkie emoji jedzenia, jakie tylko mam na swoim telefonie. No i będę z czasem wybierać, co mam jeść, ale ponieważ teraz jest rano, bo wstałam jakoś, nie wiem, godzinę, półtorej godziny temu, to stwierdziłam, że czas jeść śniadanie w końcu, więc zaraz wybiorę, co będę jeść na śniadanie. No dobra, lecimy i patrzymy, jakie są tutaj emoji. Jak widzicie, jest ich mega, mega dużo, więc będę musiała coś wybrać. Totalnie nie wiem, co na ten moment, ale no cóż, śniadanie, no to nie może być znowu jakieś danie, nie wiadomo co. Więc popatrzmy, co my tu mamy. Po pięciu minutach wreszcie znalazłam e, emoji, które będą dobre, żeby zjeść śniadanie, a mianowicie płatki z mlekiem, więc jak widzicie tutaj znalazłam pierwsze emoji, czyli ten, nie talerzyk, tylko e, miska, właśnie, miska, tak to się <laughs> nazywało. Już nie pamiętam, jak się nazywało, serio. No i znalazłam też szklankę z mlekiem, więc to będą dobre właśnie dwie emoji do zjedzenia śniadania. No to co, pozostaje tylko iść teraz do kuchni i przygotować pyszne śniadanko, czyli najważniejszy posiłek w ciągu dnia. No i jesteśmy w mojej kuchni. Znalazłam parę przedmiotów, które w miarę będą przypominać te, co są w emoji, czyli miskę niebieską, tylko niestety jest w paski, ale myślę, że aż tak to nie będzie przeszkadzać. No i szklankę, której, tak jak już mówiłam tam w poprzednich filmikach, w których robiłam testy, że nie mam zwykłej białej szklanki, tylko musi być zawsze z jakimiś ozdobami, ale ważne, że jest, więc mam tutaj mleko jakiejś tam firmy, więc teraz naleję do mojej szklaneczki i zrobimy z tego emoji i zobaczymy, czy będzie podobne chociaż w jednym procencie. No nie wiem, mleko się skończyło. <laughs> Dobra, mam drugie mleko, może nie wleję. Dobra, mam drugie mleko, może nie wleję. Dokończę to poza kamerą i posprzątam, zaraz do Was wracam. Wróciłam po małym sprzątaniu, więc tak się prezentuje ta szklaneczka. Ja tak oceniam dziś na ym, siedem na dziesięć. Wy też oceniajcie w komentarzach po kolei, bo chcę wiedzieć, jak Wy uważacie. No i teraz lecimy z płatkami i mlekiem i ogólnie śniadaniem, bo jestem serio, serio głodna. Za ten czas, gdy szukałam swoich płatków, zagrzałam sobie mleko i teraz będę wsypywać płatki i nareszcie jeść. Czemu to się wysypuje? Nie. Dobra, wystarczy. Mam swoje śniadanko i idę go jeść. Tylko jeszcze wezmę łyżeczkę, znaczy łyżkę.
To chyba nie jest łyżka. Ale to już tak, także no. Teraz będziecie oceniać razem ze mną, jak mi wyszło to emoji, czyli e, niebieska miska i łyżka. W jakim stopniu to się prezentuje. Tak samo wiem, że tło jest takie trochę słabe i się wtapia to w tło, ale myślę, że i tak ogarniecie, więc ja oceniam to na osiem na dziesięć, nawet lepiej niż ta szklanka, bo jednak kolor jest bardzo ważny i emoji tak samo. Minęła już jakaś godzina lub nawet dwie, już nie liczę czasu, bo siedziałam cały czas na telefonie, niestety. Tak mi właśnie mija każdy dzień, jeżeli za długo zacznę siedzieć na telefonie. Ogólnie to ym, chce mi się pić i to bardzo, ale nie ma w ogóle szklanki wody ani nic takiego w emoji, bo szukałam, więc jedyne co znalazłam jest to kawa. I tak zrobię, pójdę sobie zrobić kawę, pomimo tego, że jakoś specjalnie za nią nie przepadam, no ale poświęcę się dla tego filmiku i zrobię sobie kawę. Pewnie dzisiaj w nocy spać nie będę, także przynajmniej zmontuję ten film, który dzisiaj nagram. Czas sobie zrobić kawę i znowu biec do kuchni. Ten dzień jest bardzo interesujący, już to czuję, będę cały czas jeść, pić, jeść, pić. Także idziemy sobie zrobić szybko jakąś kawę. Uwaga, uwaga, u, może się nie wyleje. No dobra, coś tam widzicie, więc zaraz ocenicie, jak mi wyszła kawa, czy jest podobna do emoji, także porównujcie teraz i sprawdzajcie. Tylko nie da się, nie mogę tak przechylić, żebyście widzieli tą kawę, bo zaraz się wyleje, także no, ale myślę, że jakieś podobieństwo jest. Znalazłam nareszcie zwykłą białą filiżankę w domu, więc bardzo jestem z siebie dumna. I na teraz y, będę próbować, czy jest w ogóle dobra, bo posłodziłam dwie łyżeczki, a zazwyczaj w ogóle nie słodzę nawet herbaty czy czegokolwiek, więc przekonajmy się. O, nie, dobra. <laughs> Oparzyłam się, ała moje usta, nie, moje eksperymenty. Ogólnie to jak już piję kawę, to żeby nie czuć aż takiej smaku, to wzięłam sobie tutaj mleko i za chwilę ją przeleję do tego mleka. Ale na początku chciałam zwykłą kawę tylko spróbować bez niczego oprócz cukru, ale nie, to jest za gorące, więc challenge prawie accepted, poza tym, że przeleję to, uwaga, znowu eksperymenty. Jak wyleję, to się zabiję. Już dzisiaj po raz dziesiąty będę sprzątać, naprawdę. Idealnie się zmieściło, jest, dobra. Przekonajmy się. Aha, cukier osadził się na samym dnie, super. Nawet się nie rozpuścił w gorącej kawie, jak to jest możliwe? Spróbuję, zobaczę, czy mam talent do robienia kawy.
No, teraz to mogę pić. W sumie wam powiem, że czegoś mi brakuje. Moja mama przed chwilą wróciła do domu i powiedziała, że coś mi kupiła, więc jeszcze chyba do was wrócę zaraz i zobaczę, co mi kupiła. A, tak bardzo się cieszę, mama mi kupiła pączki. Powiem wam, tego to się nie spodziewałam, naprawdę. Myślałam, że jakiś lizak albo cukierki. Popatrzcie na emoji pączka. No prawie takie samo, naprawdę, prawie takie samo. Do kawusi idealne. Dobra, wracam do was za chwilkę.
Two hours later.
No dobra, co mogę stwierdzić, że jest ciemno i mnie prawdopodobnie nie widzicie. Czuję przypływ energii, coraz większy, to jest od tej kawy pewnie, co nie jest zbyt dobre. Nie wiem, co ze sobą zrobić w tym momencie, ale jedyne, co mi przychodzi na myśl, to to, żeby oglądać film, który sobie właśnie znalazłam, przeglądając neta. Do filmu trzeba coś wziąć do jedzenia, tak? Bo że ja się dzisiaj tak najem. Także idę wziąć coś do jedzenia, co będzie z emoji i widzimy się zaraz i wam pokażę w ogóle, co to będzie. Nie piszcie teraz do mnie. No, także widzimy się zaraz.
Three weeks later.
O matko, jest tak ciemno, że chyba mnie prawie w ogóle nie widać. Muszę zapalić lampę. Myślę, że od razu lepiej i coś widać. Także uwaga, co mam na obiad? Planowałam zrobić pancake'i, ale ponieważ mam pierogi w domu, które babcia mi zrobiła, to stwierdziłam, że sobie je wezmę. Także emoji pieroga, pierogi, zgadza się wszystko. Tutaj nie ma co oceniać, bo jednak nie ma porównania, wiadomo, że babci pierogi wygrywają w stu procentach. Znalazłam super film, prawdopodobnie większość z Was już go zna. Baywatcha, ponieważ um, nie oglądałam tego, a w sumie to mi tak trochę przypomina wakacje, które już za niedługo będą, bo za parę tygodni dosłownie, więc tym bardziej się cieszę. Więc już tak wprowadzając siebie w klimat wakacyjny, idę oglądać ten film i jeść moje pyszne, miałam powiedzieć naleśniki, ale pierożki. Piszcie, jakie pierogi lubicie. I ogólnie cały czas na tym filmie jem, co jest złe w sumie, ale y, czasami trzeba też takie filmy nagrywać i w sumie zobaczymy, czy Wam się spodoba ten film. Jeśli tak, pamiętajcie, żebyście napisali, czy chcecie drugą część, tylko tym razem drugiej części już będę razem z Wami szła do sklepu, kupowała te rzeczy, które mam jeść i gotowała, bo pancake'i na pewno razem z Wami będę robić i sami zobaczycie, jakie zrobię, bo pewnie je spalę, jak większość rzeczy, także to się wszystko okaże, więc miłego życzcie mi oglądania filmu, typowy spędzony weekend i no, idziemy jeść standardowo. Kanapeczka wygląda w taki oto sposób, uwaga. Wow, prawie trafiłam z kolejnością, aż jestem w szoku, dobra. Bo nie brałam telefonu do kuchni i nie patrzyłam, czy jest kolejność dobra, ale no. Macie mniej więcej porównanie, więc patrzcie i oceniajcie. Ja uważam w skali, że gdzieś tak pięć do dziesięć, ale nie jest źle. Tylko nie miałam pomidora, więc wzięłam ketchup, no bo w sumie ketchup to pomidor, prawda? To był taki mega luźny filmik, ponieważ no Nie wiedziałam, co nagrać, a w sumie to nie jest głupi pomysł. Nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek to na YouTubie nagrywał. Jeżeli tak, to podsyłajcie linki w komentarzach. Ja chcę z chęcią zobaczyć, kto to jeszcze nagrał. O, jeżeli widzicie, sobie siedzę tutaj przy swoim stanowisku. Zaraz będę montować ten film, film dla Was. Jeżeli chcielibyście, żebym znowu wróciła do live'ów, tylko już takich, wiecie, nie tam raz na miesiąc, tylko serio raz na tydzień, nawet dwa razy na tydzień, to musicie mi to koniecznie napisać, ponieważ za niedługo zmienię mi neta na mega szybkiego i w końcu nie będzie nic docinać. Wszystko mam już prawie gotowe, stanowisko jeszcze troszeczkę trzeba dopracować, ale to z Waszą już pomocą. No i co? Pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę, subskrypcji przede wszystkim, komentowaniu, wpadaniu na mojego Instagrama, na którym jest Was już dziesięć tysięcy. No a ja idę jeść tą pyszną kanapeczkę, która z tej strony wygląda tak bardzo bogato, ale jednak z drugiej strony już nie. <laughs> Także no, typowo. Idę dla Was montować ten filmik, no i widzimy się już w kolejnym filmie za tydzień. Pa, pa!